Słuchajcie, tak jak e, Łukasz Lamza, wybitny dziennikarz naukowy, który bardzo często czyta e, tygod-, tygodnik, miesięcznik, tygodnik Natura, Natu-, Nature. E, tak samo ja będę sobie wybierał najciekawsze e, artykuły tygodnia, miesiąca i e, je rec-, recenzował. Po prostu czytał, bo e, sam nie jestem dziennikarzem, a w, w świecie piłki dzieje się bardzo wiele. Słuchajcie, jeśli chodzi o aktualne... Mm, jakoś może tak, o, tak może lepiej. Jeśli chodzi o świat piłki, to przede wszystkim e, to, co budzi największe w tej chwili emocje, e, to, co budzi w tej chwili największe zainteresowanie, to zapewne, przynajmniej w tej części Warszawy, bo ja sam jestem z Warszawy, słuchajcie, co się stanie z kibicami Legii w Norwegii. I tutaj już przechodzimy do Norwegii, do, przyjeżdżamy do Norwegii, weszło kropka com, Arkadiusz Prosowski. Dobra, jedziemy. Czy hotelarze z Molde zostali ostrzeżeni przed kibicami z naszego kraju? Ostatnio zaprzeczył temu burmistrz miasta, teraz sprawę skomentował szef lokalnej policji, słuchajcie. E, Wojskowi piętnastego lutego o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć rozegrają pierwszy mecz wyjazdowy w Mo-, z Molde w ramach jednej szesnastu, wiadomo, bla, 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 okej, wiadomo. E, ostatnio pojawiły się doniesienia, jakby w mieście wszystkim osobom z Polski odmawiano rezerwacji hotelowych. E, sprawę skomentował wówczas burmistrz miasta w rozmowie z portalem W P Sportowe Fakty. Zaprzeczył tym informacjom, oznajmiając, że wszyscy Polacy są minie, mile widziani w Molde. E, teraz portal sport kropka p l skontaktował się z tamtejszą policją, która również ustosunkowała się całej sytuacji. Szanowny panie redaktorze, to prawdopodobnie mówi ktoś z Molde. E, policja w okręgu Møre i Romsdal jest zaskoczona takimi informacjami. Są zaskoczeni, wyobraźcie sobie, są zaskoczeni. Na pewno informacje są wzięte z, z czterech liter. Nikt nie wy-, wydawał żadnych poleceń, zaleceń, zaleceń uniemożliwiających obywatelom Polski pobyt w Molde w związku z meczem Molde-Legia, oznajmił szef policji tamtejszego okręgu Kenneth Sætre. E, słuchajcie, jako że Pol-, Norwegia nie jest w Unii Europejskiej, chyba e, na mocy głosowania w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, pamiętam, bo byłem tam wtedy, dziewięćdziesiąt, tam chyba pięćdziesiąt trzy procent opowiedziało się za nie, w dziewięćdziesiątym trzecim, przepraszam, bo to był rok przed Lillehammer, a pięćdziesiąt dwa na nie, a czterdzieści osiem na tak. Czyli psim swędem udało mi się nie być w Unii e, i teraz po prostu mogą mieć inne rezolucje, inne uprawnienia, inne zasady. Ale nie oszukujmy się, <laughs> a w sumie rzeczywiście, ale Anglia też nie jest w Lidze Mistrzów, a w Birmingham meczu z Legią też chyba tam Legii bardzo obcięli ilość, e, możliwa ilość kibiców, którzy mogli wejść na stadion e, Villa Park. Dobra, więc także polecam ten artykuł, e, dużo rzeczy można się dowiedzieć em, lub nie, w zależności co kogo interesuje. Niemniej e, zastanawiamy to, co za tydzień się wydarzy, za tydzień tak, za tydzień co się za tydzień wydarzy w Molde.
Słuchajcie, dobra, jedziemy, jedziemy dalej. Eee, jeśli chodzi o F C Barcelonę, jeśli chodzi o F C Barcelonę i tego, kto ewentualnie może zastąpić e, Xaviego na stanowisku pierwszego trenera drużyny, dowiadujemy się po artykule znów Arkadiusza Prosowskiego pod tytułem Media dwukropek. Hansi Flick bardzo chciałby zastąpić Xaviego. Ja osobiście, zaraz przejdę do Liverpoolu, potem do artykułu o Liverpoolu po tym artykule, natomiast chciałem powiedzieć, że ja osobiście jako kibic Liverpoolu chciałbym bardzo w Liverpoolu Flicka, więc mam nadzieję, że Flick wybierze sport i pieniądze zamiast troszkę gorszego sportu i pewnie troszkę mniejszych pieniędzy, bo tam są set, wielosetmilionowe zadłużenia. Zastanawiam się, skąd oni biorą pieniądze w ogóle na te wszystkie transfery oraz wypłaty. Nie. To już jest e, inżynieria ekonomiczna, której nie rozumiem. No i bardzo dobrze. Słuchajcie, dobrze poinformowany Fabrizio Romano zdradził, że Hansi Flick jest pozytywnie nastawiony do ewentualnej współpracy z F C Barcelona. No, bądź co bądź, przecież nazwa pozostaje. Jedna z największych, e, jedna z największych, jeden z największych klubów e, piłkarskich na świecie. Według najnowszych doniesień medialnych szkoleniowiec od jakiegoś czasu jest na celowniku Joana Laporty. Słuchajcie, Laporty o Laporte ostatnio się ośmieszył śmiesznym wywiadem a propos Xaviego. Dobra, dwudziestego siódmego stycznia jasne stało się to, o czym już wcześniej coraz, coraz częściej wspominano. Po zakończeniu obecnego sezonu Xavi przestanie być trenerem F C Barcelony. Szkoleniowiec sam poinformował o, o tym na konferencji prasowej po szalonym spotkaniu z Villarrealem, które zakończyło się porażką Dumy Katalonii trzy do pięciu. Tam prowadzili chyba jeszcze sześć minut przed zakończeniem meczu trzy do dwóch, przypominam. Karuzela nazwisk ruszyła momentalnie. Jednym z najpoważniejszych kandydatów do zastąpienia Xaviego wydaje się być sam jegomość, jego ekscelencja Hansi Flick. Przypomnijmy sobie, wygrał Ligę Mistrzów z Bayernem, z Robertem Lewandowskim. To była chyba ta Liga Mistrzów e, okrojona, pamiętacie, covidowa, nie? Że tam był turniej ćwierćfinałowo, półfinałowo, finałowy w, w Porto albo w Lizbonie. No w każdym razie, bądź co bądź na boisku wygrał Bayern em, i wtedy Robert Lewandowski nie wygrał złotej piłki chyba. To był ten, to był ten chyba rok, ale nie jestem pewny. Albo, albo tak, dobra. Ostatnio pojawiły się pogłoski, jakoby Niemiec był również faworytem Joana Laporty, co miało nawet doprowadzić do spięcia z Deco. A jak sam, sam Flick zapatruje się na możliwość pracy w Katalonii? Według Fabrizio Romano, były szkoleniowiec Bayernu Monachium bardzo chciałby objąć tą posadę. To pewne, napisał Niko, że pewne, sto procent, to już jest sto procent przekonane, że Fabrizio Romano potwierdził, Hansi Flick będzie trenerem F C Barcelony. Nie wiem, wątpię. Chociaż z drugiej strony czemu tak naprawdę nie? Tylko nie wiem, nie jestem pewny, jak u Flicka wygląda sytuacja z znajomością języka hiszpańskiego. A może nie trzeba znać języka hiszpańskiego. I ciekawe, co się stanie wtedy z Robertem Lewandowskim, który podobno miał po tym sezonie już odchodzić, chociaż miał kontrakt podpisany na trzy lata. Może jakby przeszedł Flick do Barcelony, no przecież Flick go uwielbiał, to jest szansa, że może Lewandowski ten sezon jeszcze w Barcelonie by pograł, czego ja sobie życzę, bo Polaka w Barcelonie mieć nie będziemy następną, następne stulecie.
Aczkolwiek się nie zakładam, bo okaże się za dziesięć lat będzie jakiś mega talent, który również eksploduje, tak jak Robert Lewandowski. Dobra, słuchajcie, a jeśli chodzi o Liverpool, płynnie przechodzimy do tego tematu, który właściwie, no, e, a propos Niemców, nie? Niemców, e, media. E, Ruben Amorim może zostać następną, następcą Kloppa, gościu ze Sportingu Lizbona. W Liverpoolu z pewnością wybuchła panika po tym, jak Jurgen Klopp ogłosił, że odejdzie z klubu po zakończeniu sezonu. Pierwszy raz od wielu lat zarząd został bowiem zmuszony do posz- Aha, yy, opracowanie w Stelmach, jak coś. Yy, autorów też wypada zawsze yy, przypomnieć. Eee... Pierwszy raz od wielu lat zarząd został bowiem zmuszony do poszukiwań nowego szkoleniowca. Jak informuje włoski dziennikarz Gianluigi Longari, numerem numer jeden na liście działaczy z Anfield jest oczywiście, że Xabi Alonso. By, wybitny, defensywny, słuchajcie, pomocnik Liverpoolu sprzed lat oraz Realu Madryt. Um, ja sobie również tego życzę, ale gdyby nie wypaliło, to okazuje się, że rezerwą ma być Ruben Amorim. Jurgen Klopp prowadząc Liverpool zapracował sobie na pomnik przed Anfield i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast słuchajcie, jeżeli to jednak nie wyjdzie, to jeżeli Xabi Alonso nie wyjdzie, to Ruben Amorim, i tutaj jest dokładnie opisana sylwetka tego, tego trenera, szkoleniowca Sportingu, który sobie wyrobił świetną, naprawdę rewelacyjną markę na, na swoją fantastyczną opinię, nie oszukujmy się, ale nie zapomnij, że Darwin Núñez, bądź co bądź, bardzo dobry napastnik, przecież on chyba w Sportingu, ale był ściągnięty albo ze Sportingu, albo z, z Lizbony, zawsze mi się mylą te kluby, wybaczcie mi. E, on przychodząc do Liverpoolu miał w tym sezonie, e, znaczy przy tym poprzednim miał chyba strzelony trzydzieści dwa albo trzydzieści cztery bramki na trzydzieści cztery spotkania. Więc można powiedzieć, że wydawał się być napastnikiem e, wybitnym na ligę oczywiście portugalską. Także obawiam się, że warto by było, aby taki trener ze Sportingu jeszcze miał okres przejściowy, na przykład w Wolverhampton, Crystal Palace. W Evertonie to nie, no bo raczej chyba nie będzie chciał przechodzić do, rywa-, do rywala z zamiedzy czterysta metrów obok. Natomiast yy, ja bym chciał, żeby Liverpool walczył o Xabiego Alonso, ewentualnie właśnie o tego Flicka. Dobra, idziemy dalej. Słuchajcie, i wszystkie kluby, które poprowadził Papszon, to już zrobiłem oddzielną rzecz. Yy, dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o siatkówkę wyjątkowo, znaczy nie, właściwie to nie wiem, czemu wyjątkowo. Parę dni temu mówiłem o hokeju, o siatkówce też nie zamierzam nie mówić, tylko po prostu ciężko jest mówić, jeżeli się na jakiś temat nie ma w ogóle pojęcia. Natomiast y, można zawsze przeczytać nagłówki i jakiś artykuł. Nie? Dobra, więc czytamy. Słuchajcie, Sebastian Warzecha. E, o, naukowiec weszło, przepraszam. Znaczy, nie, nie, nie obraź się, Sebastian, nie miałem na myśli dziennikarz weszło. A być może pan Sebastian też jest naukowcem. Nie wiem. No więc tak, słuchajcie, To była, tym razem się nie uda. Zaksa poza Ligą Mistrzów Siatkarzy. To była piękna przygoda. Trzy tytuły mistrzowskie z rzędu, wiele fantastycznych spotkań na drodze do nich. Ale teraz się zakończyła. Grupa Azoty Zaksa Kędzierzyn-Koźle, rozłożona przez problemy zdrowotne, nie potrafiła pokonać Halkbanku Ankara i na terenie rywala. Na terenie rywala, przepraszam. I mimo zwycięstwa w pierwszym meczu barażów o jedną czwartą finału trzy dwa odpadła z, rywal- z rywalizacji. Dziś przegrała bowiem do zera. Yy, wielka szkoda, bo kurde, mieliśmy ekipę, która wygrywała Ligę Mistrzów. Mm, o, momencik, momencik. Także szkoda, szkoda, słuchajcie, ale <laughs> przecież no, no też nie popadajmy w hura optymizm. No nie można tej Ligi Mistrzów, nawet, znaczy nawet, nie można Ligi Mistrzów siatkarzy wygrywać rok w rok. Także cieszmy się z tego, co mieliśmy, cieszmy się, co z tego mamy dalej, bo ta siatkówka jest, jakby nie patrzeć, no, naszym sportem, takim dobrem, nie wiem, czy sportem narodowym, nie wiem, co jest sportem narodowym, natomiast wiem, że jest naszym dobrem narodowym. Mamy mistrzów Europy i wicemistrzów świata, a Włochów, mistrzów świata, ograliśmy w Mistrzostwach Europy w Rzymie na ich terenie trzy do zera, więc jesteśmy naprawdę kurwiści w tym, w tym sporcie. No i dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o... Dobra, niech przejdziemy teraz do Lecha Poznań. E, artykuł e, autorstwa nikogo innego jak jego ekscelencji, napra- mówię, nie mówię, absolutnie nie mówię tego z przekąsem, Pawła Paczula, faceta, którego uwielbiam, bo, bo go uwielbiam, no, taką, takie mam prawo, prawda? <laughs> Dobra. Słuchajcie, e, piłkarze Lecha grają wa-bank, albo Van den Brom był problemem, albo oni farmazonią. Pozwolę sobie powiedzieć, e, Paweł, przecież na pewno ten artykuł później się fajnie rozkręca, wiem, bo go później czytałem, natomiast e, tak na szybko tylko powiem, że ani jedno, ani drugie, bo jakby nie patrzeć, rok temu grali w ćwierćfinale Lidze Konferencji, ćwierćfinale Ligi Konferencji, słuchajcie, mieliśmy polską drużynę, która grała w ćwierćfinale, e, co prawda tego trzeciego europejskiego pucharu, ale zawsze, e, więc i przecież nie zapominajmy tego fantastycznego e, dwumeczu, fantastycznego rewanżu e, w, we Florencji, gdzie prowadzili już trzy zero czy cztery jeden. W każdym razie chyba wygrali cztery trzy. Kurde, wybaczcie mi, jeżeli się mylę. Eee, zaćma. Dobra, ale wiecie co mam, naprawdę pięknie, z honorem, z walką pokazali charakter. Jak już odpaść, to kurde od całego i naprawdę nie odpadli jeden pięć, jeden osiem, ale zwycięstwem we Florencji. Szkoda, że się wtedy nie udało awansować, no ale ten pierwszy mecz ee, no chyba ciut zawalony przez, przez, przez naszego bramkarza i, znaczy naszego, nie jestem fanem Lecha, ale to, to nie o to chodzi, kogo jestem. W pucharach zawsze jestem fanem polskich drużyn, tak, więc naszych, kurczę, więc naszego bramkarza i w konsekwencji późniejsza pogoń we Florencji nie była aż tak skuteczna, jakbyśmy tego sobie życzyli, także jednak mówiąc spoko. W każdym razie bardzo polecam artykuł Lechu Poznań. Słuchajcie, aha, Michał Kucharczyk w Legii, wraca do Legii, ale trz, werbelek, werbelek, niestety do, do drugiej drużyny, do trzeciej ligi, czyli czwartej ligi, Ekstraklasa pierwsza, druga, trzecia, tej czwartej ligi, poziomu, poziomu, poziomu czwartej ligi, o. Źle, do trzeciej ligi, ale czwartej klasy rozrywkowej, o, tak chciałem powiedzieć. E, także Kucharczykowi życzymy Powodzenia i e, cytuję, cytuję mistrza, słaby to ty jesteś. E, dobra. Dobra, słuchajcie, nie, to było niepotrzebne, niepotrzebnie to powiedziałem. Dobra, słuchajcie, chyba ostatnia, ostatnia rzecz. I to będzie rzecz, którą będę sobie chciał przeczytać, przynajmniej, przynajmniej w dużym, przynajmniej sobie dużo omówić, bo Maciej Wąsowski, świetny, świetny również dziennikarz sportowy, e, opisał bardzo fajnie klub po klubie, co, jak mniej więcej wygląda sytuacja w każdym z klubów przed ewentu- ewentualnym, przed rundą wiosenną e, sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego, gdzie, e, która się zaczyna już w ten, w ten piątek. E, ja sobie na pewno obejrzę parę spotkań, przede wszystkim zobaczyć, w jakiej formie jest Śląsk, w jakiej formie będzie Legia przed pucharami. No i tego Lecha też pewnie zobaczę, a w piątek gra, no przecież jakby nie patrzeć, na Stadionie Śląskim, słuchajcie, Ruch gra z Legią. E, święto, piłkarskie święto i dla Chorzowian, e, i dla, dla Legii. Może mecz Ekstraklasy dla Legii już nie jest aż tak, e, takim świętem jak dla e, kibiców Ruchu Chorzów, ale e, słuchajcie, no mecze, mecze z Legią elektryzują każdy stadion w Polsce, więc e, dla Beniaminka przecież pierwszej ligi, który będzie, mam nadzieję, przynajmniej zaciekle walczył o utrzymanie, no sorry, ktoś musi spaść. Ale ja osobiście jako fan e, ligi i tradycji i historii chciałbym, żeby ten Ruch Chorzów w Ekstraklasie był, no sorry, zawsze, kurde, pomimo, że no, jestem z Warszawy, to, to nie zapominajmy o historii. <laughs> Tylko wiecie, no historia też nie pisze się sama. Wiadomo, że Ruch Chorzów przeżywa, przeżywa. Nie wiem, czy przeżywa. No, nie wiem, czy ma bardzo duże problemy finansowe, bo nie mam, nie jestem w stanie śledzić wszystkiego, natomiast no, widać, że ewidentnie ten awans był za szybko. W dwa lata temu z, z drugiej do pierwszej, potem z pierwszej do Ekstraklasy. To wszystko działo się moto, bardzo szybko i energicznie i, i nie wiem, czy niezbyt elektrycznie, żeby to się potem nie skończyło też spadkiem. Również jeśli chodzi o sam L K S, też bym nie chciał, żeby spadł z ligi, no ale ktoś musi. Nie będę typował klubów, które bym chciał, żeby spadły z ligi, bo nie chcę oberwać bęcków gdzieś tam na ulicy od kogoś, bo coś powiedziałem, chociaż wątpię, żeby ktokolwiek mnie poznał, nie? Ale kurde, wiecie, jaki niefart polega na tym, że czasami yy, obrywa się bęcki jak <laughs> najbardziej wtedy, się, kiedy się nie chce, więc kibice są bardzo wrażliwi, więc ja nie będę mówił e, przykrych rzeczy w, tych, w ich kierunku, bo, bo powiedziałem dlaczego. Dobra, to to są takie artykuliki, słuchajcie, dzisiaj z dzisiejszego dnia. E, życzę Wam wszystkim cudownego wieczoru.
Wbre- A, dzisiaj półfinały, dzisiaj półfinały, słuchajcie, tej um, Pucharu Narodów Afryki. A sprawdzę. Flash Score mówi e, Nigeria e, R P A jeden do jednego pod koniec drugiej połowy. Ej, serio? W ogóle nie ma transmisji? W ogóle nigdzie u nas tego turnieju? Patrzę na Flash Score, zawsze jak się troszkę na dół zjeżdża, to są opcje, gdzie ten mecz można obejrzeć. Viaplay, Canal Plus, T V P i tak dalej, a tu nie ma nic. Także, mm, także serio? Naprawdę? Nie, nie ma, nie można tego nigdzie obejrzeć w Polsce? Trochę jestem w szoku. Dobra. W każdym razie, słuchajcie, serdecznie Was pozdrawiam z okrętu Alejandra. Jesteśmy w drodze, w ogóle jak trochę szarpie czy coś, bo trochę wieje, to sorry, ale nie wiem, to, nie wiem, no, nieistotne. W każdym razie sorry, jeżeli, jeżeli szarpało. E, następna rzecz, o właśnie, następna rzecz, jaką będę sobie chciał p- przeczytać i pogadać, to e, fantastyczny wywiad, znaczy nie, fajny wywiad z, z Patrykiem Sokołowskim, aktualnie piłkarzem już Cracovii Kraków, ex-piłkarzem Legii Warszawa i Piasta Gliwice, znaczy nie wiem czy przede wszystkim, ale no przede wszystkim dlatego, że wygrał z nimi Mistrzostwo Polski, z Legią wygrał tylko, to czy tylko, no wygrał puchar, nie? Mistrzostwo jest jakby traktowane ciut wyżej. W każdym razie mistrz Polski z, z, z Piastem Gliwice u Fornalika, a, a teraz w tej chwili zawodnikiem Cracovii, gdzie pewnie będzie rolnik, pe, pewnie będzie grał jako defensywny pomocnik tuż przed nikim innym jak Kamilem Glikiem. Zresztą na Weszło też jest jakiś, to czy nie, sorry, źle powiedziałem, jest też artykuł o, lub wywiad z Glikiem, którego nie czytałem, który serdecznie, serdecznie polecam. Dobra, więc jeżeli sobie mogę pozwolić, to polecam Weszło. Życzę Wam wszystkiego dobrego i, i, i nara. Pa, pa.